Marzysz o pięknym trawniku, ale nie wiesz, jak osiągnąć efekt wow? Chcesz wiedzieć, jak kształtować brzegi trawnika i prawidłowo go nawozić? Ja jestem Ewelina i dziś Murator Ogroduje pokażę, jak stworzyć fantastyczny trawnik.
Partnerem odcinka jest producent nawozów marki Bopon.
W wiosennym odcinku Murator Ogroduje rozmawialiśmy o tym, jakie zabiegi należy zrobić wczesną wiosną, aby Wasz trawnik wyglądał świetnie. Jeżeli zrobiliście już zabiegi wertykulacji i areacji i pierwsze cięcie trawnika macie za sobą, bierzemy się za nawożenie. I dziś porozmawiamy głównie o nawożeniu, ale też wspólnie ukształtujemy super angielskie, bardzo modne brzegi rabat. Pogoda jest niezwykle istotna w nawożeniu trawnika. Jeżeli macie bardzo wysokie temperatury, nie nawoźcie trawnika, ponieważ możecie popalić trawę. Najlepsza jest taka optymalna temperatura, ładna pogoda, ale nie zbytnio wysokie temperatury, które sugerowałyby o upałach. Zawsze po nawożeniu warto podlać trawnik, chyba że macie prognozowane deszcze. I tu jest bardzo istotna rzecz. Jeżeli mają być bardzo delikatne deszcze, super, bo wtedy nie musicie podlewać, deszcz świetnie wpłynie na to, żeby Wasz azot zawarty w nawozie wniknął głębiej w korzenie trawy. Natomiast jeżeli mają być ulewne deszcze, absolutnie nie nawoźcie, bo po prostu one sprawią, że ten nawóz spłynie. Jeżeli nawieziecie trawnik, ale go nie podlejecie, ten nawóz pod wpływem rosy rozłoży się na źdźbłach trawy. Niestety spowoduje to, że gdy tylko będzie wyższa temperatura, ten nawóz uwolni się, oblepi trawę i znowu spali Wasz trawnik. Dlatego bardzo uważnie sprawdźcie pogodę, po to, żeby nie narobić się, zrobić to wygodnie, no i również fajnie, łatwo nawieść trawnik. Jeśli macie założony już trawnik w Waszym ogrodzie, warto wybrać taki nawóz, który uzupełni składniki odżywcze w trawie po wszystkich zabiegach areacji i wertykulacji. Bardzo fajnie sprawdzają się nawozy, takie jak ten Bopon, czyli nawozy regenerujące do trawnika. One mają bardzo dużo składników odżywczych i sprawią, że trawa będzie nie tylko fajnie się krzewić, ale również będzie mieć piękny, zielony kolor, a o to nam przecież chodzi. Jeżeli dopiero planujecie zakładanie trawnika, warto odpowiednio przygotować podłoże. Do takiego przygotowania służą inne nawozy, na przykład taki nawóz do wysiewu trawy Dobry Start i wtedy ten nawóz aplikujecie na podłoże, a następnie wysiewacie trawę. Do nawożenia trawnika najlepiej wykorzystać siewnik. Dzięki temu będziemy mieć równomiernie rozłożony nawóz, a nie będzie takiej sytuacji, że gdzieś nieregularnie nam później trawa wyrasta.
Trawnik nawieziony, ale co z brzegami rabat? Tu jest właśnie taka rabata, na której mam już przygotowane brzegi. Ona bardzo kojarzy się z takimi angielskimi rabatami, ponieważ właśnie na nich są równiutko docięte brzegi trawnika i specjalnie się tego trawnika też trochę wycina. Dlatego teraz Was wezmę na inną rabatę, na której pokażę, jak to zrobić. Cięcie brzegów rabat najlepiej robić przed ściółkowaniem ogrodu, bo wtedy możemy po cięciu wykonać właśnie takie ściółkowanie. Żeby zrobić wszystko dobrze, najlepiej najpierw skosić brzeg rabat. Możecie zrobić to pod kosiarką albo właśnie taką kosiarką, jaką ja mam. No i dobrze jest mieć specjalny sprzęt w postaci takiego noża do obrzeży. On jest taki płaski i fajnie potrafi nam ten trawnik wyciągać. Jeżeli nie macie takiego specjalistycznego sprzętu, poradzicie sobie też płaską łopatą, aczkolwiek o wiele lepiej działa taki sprzęt. No dobra, na co zwrócić uwagę? No u mnie przede wszystkim muszę zwrócić uwagę, jak idzie kabel od robota koszącego, ponieważ nie mogę zbytnio dużo darni wyciągnąć ze względu na to, że mogłabym wejść w kabel. Jeżeli nie macie kabla, najlepiej zrobić szersze cięcie brzegu trawnika, bo wtedy w sezonie nie będziecie musieli tego poprawiać. Jeżeli macie kabel, róbcie tak jak ja, węższe cięcie, bo inaczej możecie sobie troszeczkę pouszkadzać w ogrodzie. Po ścięciu brzegów trawnika możecie sobie zrobić obrys albo jakimś sprayem kohezyjnym, albo za pomocą sznureczka, żeby mieć naprawdę regularny ten fragment. Natomiast ja już u siebie robiłam wcześniej ten brzeg rabaty, więc widzę, jak mam prowadzić mój nóż. Teraz pozostaje nam tylko już odcięcie darni. Wbijamy mocno nóż. Dobrze robić to, jeżeli gleba jest w miarę lekko mokra, bo będzie to po prostu łatwiejsze, a później pod kątem nachylamy, ścinamy i wyciągamy trawę. I tak robimy całą linię. Gdy wyciągniemy taką darń, możemy trochę jeszcze ziemi spod niej zostawić, byleby nie było tam jakichś większych korzeni trawy. Możecie uzupełnić to kompostem, możecie uzupełnić to korą, możecie uzupełnić ziemią ogrodową. Zależy, co wykorzystujecie na swojej rabacie lub co chcecie wykorzystać jako dodatkową ściółkę. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek pozwoli Wam stworzyć przepiękny trawnik, jak również wykonać angielskie brzegi rabat. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału Murator Ogroduje, gorąco Was do tego zachęcam. Wciśnijcie również dzwoneczek, a będziecie dostawać powiadomienia o każdym filmie na tym kanale. Dziękuję Wam za dziś.
Partnerem odcinka jest producent nawozów marki Bopon.